Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj dalej zajmuję się podstawami prawa i chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów o przedmiotach i podmiotach prawa cywilnego. Przedmiotami prawa cywilnego w takim ogólnym ujęciu i podstawowymi są rzeczy, przedmioty materialne, przedmioty niematerialne, przedsiębiorstwa, gospodarstwa rolne. Rzeczy to przedmioty o charakterze materialnym, które muszą być wyodrębnione z przyrody w sposób naturalny lub sztuczny, by były przedmiotem obrotu prawnego. Na przykład powietrze w zbiorniku to rzecz. Podział rzeczy. Podział dychotoniczny, wyczerpujący, dwuczłonowy. Są to rzeczy ruchome i nieruchomości. A nieruchomości są to wyodrębnione części powierzchni ziemskiej, stanowiące odrębny przedmiot własności. Są to grunty, budynki związane z gruntem. Na przykład czy jest grunt, tego jest budynek na nim. Części budynków, na przykład grunt y, ogrodzony płotem, miedzą, wyodrębniony z gruntu, mieszkanie w bloku, y, to jest nieruchomość odrębna od, od gruntu. I grunty y, rolne i nierolne. Rolne są to nieruchomości, które są lub mogą być wykorzystywane do prowadzenia działalności wytwórczej, a nierolne są to na przykład nieużytki, parki, boiska, lotniska, grunty pod budowę. Ruchomości są to rzeczy, które można lub trzeba przemieszczać w przestrzeni, na przykład biurko, stół. Rzeczy można podzielić na takie, które są oznaczone co do tożsamości albo oznaczone co do gatunku. Rzeczy oznaczone co do gatunku, na przykład kilogram cukru, tona węgla, a rzeczy oznaczone co do tożsamości mają cechy, a, które je indywidualizują, na przykład samochód o danym numerze rejestracyjnym. Rzeczy dzielimy również na podzielne i niepodzielne. Podzielne można je podzielić na części, a część ma te same cechy co całość, na przykład zawartość butelki. A rzeczy niepodzielne to na przykład butelka, narzędzie, bo po podziale nie będzie butelką. Rzeczy dzielimy również na takie, które są poza obrotem lub w obrocie. Rzeczy poza obrotem, na przykład kolumna Zygmunta, ołtarz Wita Stwosza, a rzeczy w obrocie można je kupić, kupić, nabyć. Te podziały rzeczy są po to, by pomagały w praktyce. Rzecz podlega różnym prawom ze względu na rodzaj, na przykład ustanowić zastaw można tylko na rzeczy ruchomej. Za przestępstwo, kradzież rzeczy odpowiada się z innej stopy.
Rzeczy dzieli się na proste i złożone. Rzeczy proste to na przykład szyba. Każdy element szyby jest taki sam, a złożone składają się z części składowych, na przykład szyba, szyba w ramie to okno. Rzecz prosta, część składowa okna. Szyba to rzecz prosta i jest częścią składową okna. Część składowa rzeczy, wszystko co nie może być od rzeczy odłączone bez uszkodzenia. Okno bez szyby to nie jest już okno, a rama. Połączenia i części składowych muszą być funkcjonalne i trwałe. Części składowe nie mogą być odrębnym przedmiotem własności i podlegać innym prawom. Szyba plus rama, czyli to okno, to jest własność jednej osoby. Część składowa nieruchomości gruntowych to budynki, studnie, drzewa. Przynależności rzeczy ruchome potrzebne do korzystania z rzeczy głównej zgodnie z jej przeznaczeniem. Na przykład kluczyki do samochodu. Właściciel rzeczy głównej i przynależności to jedna osoba. Rzeczy głównej samochodu, przynależności to kluczyków. Musi być przynależność potrze- potrzebna do głównej rzeczy, kluczyki, przynależność do samochodu. Rzeczy przynoszą pożytki. Pożytki naturalne i cywilne. Pożytki naturalne. A rzecz jest pożyteczna zgodnie z jej przeznaczeniem, na przykład owoce z drzewa, wełna od owcy. A pożytki cywilne przynoszą pożytek na podstawie stosunku prawnego, na przykład właściciel budynku pobiera od korzystającego czynsz. Pożytki prawa przynosi prawo zgodnie z przeznaczeniem rzeczy, na przykład bank pobiera odsetki od pożyczkobiorcy. Przedmioty prawa cywilnego. Kolejne, poza rzeczami, to przedmioty materialne. Nie są rzeczami, są to obiekty prawa cywilnego, na przykład ciecze, gazy, woda w, rzecz, w rzece, powietrze, kopaliny, dopóki są w złożach, na przykład ropa, węgiel, zwierzęta żyjące w stanie wolnym, na przykład stado saren na swobodzie. Dalej przedmiotami prawa cywilnego są też przedmioty niematerialne. Energia, dobra intelektualne, utwory literackie, wynalazki, dobra osobiste, na przykład tajemnica korespondencji, pieniądze, ale nie te wycofane z obiegu, ani nieokolicznościowe, papiery wartościowe, dokumenty, w których y, zawarte są prawa majątkowe, czek, weksel. I przedmiotami prawa cywilnego są również przedsiębiorstwa, zespół składników materialnych i niematerialnych niezbędnych do funkcjonowania przedsiębiorstw, na przykład M P K, autobusy, yy, wiaty przystankowe i tak dalej. I przedmiotami prawa cywilnego są również gospodarstwa rolne, grunty rolne plus leśne, budynki lub ich części, inwentarz, prawa, obowiązki osób prowadzących gospodarstwo, można sprzedać, wydzierżawić i tak dalej.
To są przedmioty prawa cywilnego. Majątek, mienie, stosunki majątkowe, stosunki prawa cywilnego. Majątek jest to ogół aktywów i pasywów, nie pojawia się w kodeksie cywilnym. Gdy ktoś coś odziedziczył, to wszedł w sytuację majątkową spadkodawcy. Gdy spadkodawca był zadłużony, to spadkobierca spłaca dług na przykład. Mienie odnosi się tylko do praw przedmiotowych, a nie do obowiązków. Podmioty prawa cywilnego. Podmioty prawa są to nośniki praw i obowiązków, nabywają prawa, sprzedają, kupują, pożyczają. To są funkcje podmiotów. Przedmioty prawa to są te rzeczy, które się kupuje, sprzedaje, zastawia. Osoby fizyczne, człowiek jako uczestnik stosunku cywilnoprawnego to główny podmiot prawa. Zdolność prawna to jest atrybut osoby fizycznej. Każdy, kto jest podmiotem praw i obowiązków, uzyskuje ją od chwili poczęcia i ma do śmierci. Na przykład zapisanie spadku osobie jeszcze nienarodzonej. Po śmierci nie istnieje zdolność prawna, nie jesteśmy już podmiotem prawa cywilnego. Zdolność do czynności prawnych jest nabywana sukcesywnie. Na przykład do ukończenia trzynastu lat oświadczenia nasze są nieważne i nie rodzą skutków prawnych. trzynaście osiemnaście lat ograniczona zdolność do czynności prawnych. Można załatwić wtedy drobne sprawy, na przykład kupno resoraka przez dziecko. A po osiemnastu latach jest pełna zdolność do czynności prawnych. Zaciągamy zobowiązania, nabywamy prawa, wtedy można w pełni wykonywać czynności prawne. Zdolności prawnej możemy się częściowo e, lub całkowicie pozbawić, na przykład zaburzenie psychiczne, narkomania, alkoholizm, ubezwłasnowolnienie, to wtedy ta zdolność prawna jest ograniczona albo e, no, gdzieś tam w jakiś sposób e, jej nie ma. Uczestniczenie w obrocie prawnym. Musimy być zdolni do czynności prawnych, musimy być zindywidualizowani, czyli imię się, nazwisko, posiadać imię człowieka musi być. Musimy być ujęci w ewidencji, miejsce zamieszkania, miejscowość według kodeksu cywilnego, a nie dom lokal. Osobę fizyczną indywidualizują stosunki rodzinne, na przykład stan cywilny. Stwierdzenie faktu i chwili śmierci. Śmierć to proces i wtedy trzeba precyzyjnie ustalić moment śmierci, bo medycyna jest rozwinięta i dopiero ustanie czynność pnia mózgu, to wtedy następuje śmierć. Jest to kwestia kontrowersyjna w, w, sprawie, w prawie, w prawie cywilnym, bo nie wiadomo tak naprawdę, kiedy śmierć nastąpiła faktycznie. Trzeba dobrze ten, tą chwilę śmierci ustalić, stwierdzić fakt śmierci i chwilę śmierci. Akt zgonu.
Równa się kres podmiotowości prawnej. Sporządza go Urząd Stanu Cywilnego. Akt zgonu stwierdza się bez lekarskiego oświadczenia, na przykład przy powodzi, porwaniu, gdy nikt nie widział osoby ani zwłok. Uznaje się wtedy tą osobę za zmarłą i wydaje, można wydać akt zgonu. Wtedy spadkobiercy wyjaśniają sprawę delikwenta. Gdy nie można stwierdzić czasu ani przyczyny zgonu, to uznaje się za zmarłego po dziesięciu latach, od kiedy ostatni raz ta osoba, dana osoba była widziana. I gdy zaginiony ma więcej niż siedemdziesiąt lat, to po pięciu latach takie, taki zgon się uznaje. Gdy jest katastrofa lotnicza, morska, po pół roku uznaje się zgon. Gdy jest katastrofa w rejsie statkiem, po dwóch latach zgon się uznaje. Nie można uznać za zmarłego wcześniej niż osoba zaginiona ukończyłaby dwadzieścia trzy lata, czyli jeżeli zaginie osoba młodsza, mająca mniej lat niż dwadzieścia trzy, to nie można uznać ją za zaginioną. Stwierdzenie faktu i chwili śmierci jest ważne w, w prawie spadkowym przede wszystkim. Budzi wiele kontrowersji, zarzuca się mu konserwatyzm, jednak no tutaj tą kwestię trzeba mieć na uwadze, trzeba mieć świadomość, że takie coś istnieje. Warto mieć świadomość, że takie coś istnieje. Mam nadzieję, że choć po trosze udało mi się przybliżyć Państwu temat przedmiotów i podmiotów prawa cywilnego, że już będą Państwo wiedzieli, że przedmiotami prawa cywilnego są rzeczy, przedmioty materialne, przedmioty niematerialne, przedsiębiorstwa, gospodarstwa rolne, a podmiotem głównym jest, są osoby fizyczne, człowiek. Udało mi się kilka słów powiedzieć o zdolności prawnej i tym kontrowersyjnym, tej kontrowersyjnej kwestii stwierdzenia faktu i chwili śmierci. Na dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.